Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Tytułem wstępu, moi drodzy, chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie komentarze, za polubienia, za subskrypcje. Jest to, jest to dla mnie bardzo miłe zaskoczenie. Jestem Wam wdzięczna za to. Daje mi to kopa do dalszej pracy, także <laughs> bardzo dziękuję. Kochani, przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem na relacje, na wiosnę. Zobaczymy sobie, co karty chcą nam przekazać, jeżeli chodzi o relacje. Będzie to czytanie dla Strzelca. Bierzcie ze sobą oczywiście tylko to, co z Wami rezonuje, a resztę odrzucajcie, nie dopasowujcie na siłę. Ale o tym już wiecie, prawda? Dobra. <clears throat> Na samym końcu, moi drodzy, zrobimy sobie wyrocznie jako dopełnienie tego rozkładu. Ok, lecimy. Zobaczymy sobie, co dla Strzelca w relacjach. Mhm. Dobra. No. <clears throat> No pięknie, kochani. Dajcie mi chwilę. Dobra. Kochani, widzę tutaj, że część z Was, moi drodzy, odzyskała równowagę. Długo, długo czekaliście na to, aby znaleźć w sobie ten balans taki, tak? Tą, tą równowagę do, tą, tą harmonię w samym sobie. Bo bywało różnie, ale Wy, kochani, odnaleźliście w sobie tą równowagę. Część z Was, moi drodzy, yy, mówię tutaj do osób starających się o dziecko. Macie teraz idealny czas, moi drodzy. Idealny czas macie na y, powiększenie rodziny. Jest szczęście, jest miłość, jest stabilizacja, jest stabilizacja finansowa, jest bezpieczeństwo. Kochani, lepiej być nie może. Także jeżeli chcecie, to to jest ten czas. To jest ten czas na, yy, na zakochanie, tak? Na, na, przepraszam, na, na dziecko, na ciążę.
Kolejne to, co tutaj widzę, to też pewna część z Was się zakocha. Kochani, zakocha i to będzie taki grom z jasnego nieba, że tak powiem. Nie spodziewacie się tego, a tu będzie łup i jest, tak? Zakochacie się, kochani, całą swoją siłą. Nawet się tego nie spodziewacie. I tutaj będzie ogromne uczucie. Zobaczymy sobie, jak to będzie dalej. No, no kochani, no rewelacja, tak? Rewelacyjnie. Stabilizacja finansowa, szczęście rodzinne. Co ja Wam tutaj mam jeszcze powiedzieć? Hmm. Może część z Was nawet, kochani, ma jakiś plan zawodowy, tak? Coś sobie stworzyliście w głowie i teraz przechodzicie do działania. I kochani, bardzo dobrze, jeśli tak jest, to super, bo to będzie procentowało. To będzie, kochani, procentowało, z tego będą fajne profity finansowe. Jeśli macie taki plan, to wdrażajcie go w życie i do przodu. I będziecie z tego mieli niesamowitą satysfakcję i bezpieczeństwo finansowe. Zapewnienie bytu rodzinie. No rewelacja. No jak na razie to po prostu jest rewelacyjnie. Dobra, zobaczymy sobie kartę. Domówimy sobie karty. Ta równowaga, którą w sobie odnaleźliście, ona spowodowała, że teraz yy, wy ruszacie do przodu, tak? Ruszacie do przodu, kochani, po to, co wasze. Po szczęście, po miłość, po, po zakochanie, yy, po stabilizację finansową. No rewelacyjnie, naprawdę. Super. Jesteście też bardzo kreatywni, macie bardzo dużo pasji, jesteście bardzo kreatywni i tak tą kreatywność waszą, kochani, możecie przekuć w, w jakiś, jakąś fajną inwestycję, która będzie przynosiła świetne profity finansowe. Pomyślcie o tym, żeby z waszej, z waszej pasji zrobić, zrobić coś, co będzie Wam przynosiło fajne pieniądze. No, połączyć y, dobre z po, pożyteczne z... O Jezu, słowa mi brakuje, przepraszam Was, ale ja <laughs> dzisiaj miałam bardzo ciężką noc, więc... Ale okej. Okay. Tak, moi drodzy, y, dla osób, które, y, które się... które chcą stworzyć relacje, moi drodzy, które chcą stworzyć jakiś, wejść w jakiś związek. Tutaj widzę kilka opcji do wyboru. Będziecie mieć kilku adoratorów lub kilka adoratorek i I będziecie, kochani, się zastanawiać, którą z tych opcji wybrać. Może to też być jakiś dla Was prezent od losu, tak? Że jakaś taka niespodzianka, że poznacie osobę, w ogóle się tego nie spodziewacie, a to będzie, z tego będzie wybuch, no wybuch uczuć, tak? Super. Równowaga odnaleziona po, yy, kochani, po takim trochę trudnym dla Was czasie. Po czasie, w którym coś spowodowało, że Wy się zatrzymujecie, bo jest bardzo silna potrzeba odpoczynku i regeneracji, tak? Po tym czasie Wy odnaleźli, odnajdujecie tą równowagę w sobie i ruszacie do przodu oczywiście, tak? Też niektórym z Was ym, mogło być tak, że niektórym z Was, kochani, posypało się życie, tak? Posypały się, y, zburzyły się fundamenty, które sobie y, postawiliście, wybudowaliście. Y, I Wy y, bardzo y, w tym trudnym bardzo dla Was czasie potrzebowaliście takiego wsparcia. I tym wsparciem mógł być też mężczyzna lub kobieta oczywiście, yy, która Wam bardzo w tym pomogła, tak? Yy, I dzięki tej osobie odnaleźliście w sobie równowagę i ten balans, tak? Do dalszego działania. Mhm. Wybór mamy tutaj, niemożność podjęcia wyboru. Niemożność, może być to spowodowane y, dla osób, które y, poznały kogoś do, do relacji. Jest tych opcji kilka i jest niemożność podjęcia wyboru, tak? Niemożność dokonania wyboru, bo wszystkie kuszą, <laughs> kochani, wszystkie opcje kuszą i nie wiecie na tą chwilę, jakiego tego wyboru dokonać, tak? Potrzeba czasu dla siebie, wejścia w siebie, y, odnalezienia w sobie odpowiedzi na nurtujące Was pytania. Pobycia samemu z sobą, a odpowiedź przyjdzie sama, kochani, tak? Jak poby, bo będziecie we własnym sosie, we włas-, y, pogadacie z własnym sobą, to wtedy znajdą się odpowiedzi na wasze, y, na wasze pytania, tak? Mhm.
Pokonacie te wszystkie przeciwności losu, które yy, mam wrażenie, że odchodzą. Yy, te ciężkie dla Was chwile, które przeżyliście, yy, odchodzą, bo Wy znaleźliście w sobie siłę, tak? Bo Wy znaleźliście w sobie odwagę do tego, żeby przejść do przodu po, po swoje, tak? Ta równowaga spowodowała to, że Wy stanęliście twardo, twardo na ziemi i idziecie po swoje. I tutaj nie ma, do, nie ma nic do zatrzymania. Mhm. Oczywiście. Działacie według swojego obranego celu, według swojego planu, który wdrażacie w swoje życie. Brniecie po prostu do przodu, tak? No super. Bardzo się cieszę. Mhm. Czas, kochani, czas takiego obciążenia, czas takiego przytłoczenia odchodzi. To jest koniec cyklu, kochani. To odchodzi od Was. Teraz tylko się będzie klarowało piękne i, yy, i nowe, tak? Nowe, to co dla Was najlepsze. Idziecie po swoje. Czas, od, czas przytłoczenia, yy, yy, przybicia, takiego zmęczenia potwornego, to odchodzi, kochani. To zmęczenie odchodzi po tym, po tym ciężkim dla Was czasie, który mieliście, tak? To już odchodzi, tego już nie ma. Wy idziecie teraz w zupełnie inną stronę. Mhm. Super. Karty macie bardzo ładne. Bardzo się cieszę. Jest nowy początek, kochani. Więc tutaj dla osób, jeszcze raz powtórzę, dla osób, które starają się o dziecko w relacjach stałych bądź, bądź nawet w nowych. Uważajcie, jeżeli jesteście w nowych, chyba że chcecie. Ale w relacjach stałych, kochani, jest bardzo duża szansa na to, że rodzina może się powiększyć. To jest ten czas, moi drodzy. Wiosną może, mogą się zadziać cuda, będziecie z tego tytułu bardzo szczęśliwi. To takie będzie, mam wrażenie, też długo wyczekiwane, tak? To dzieciątko jest długo wyczekiwane przez Was i, i tutaj jest szansa na to, że to się ziści. Zobaczymy sobie, kochani, kartę wyroczni, co nam chce powiedzieć. Zaraz Wam przeczytam. Dobra. Nie dla Ciebie. No proszę, nie dla Ciebie. Dlaczego nie dla Ciebie? <laughs> Już Wam czytam.
Hmm? Niektóre relacje niosą w sobie ziarno porażki, które jest widoczne od samego początku, ale sygnały ostrzegawcze umykają Twojej uwadze lub nie chcesz ich przyjąć do wiadomości. Kiedy relacja nie ma racji bytu, to nie da się jej na siłę utrzymać. Odrzucenie jest znakiem, jeśli jesteś chroniony przez Boga. Jeśli to Ty musisz odrzucić drugą osobę, pamiętaj, że robisz to dla dobra Was obojga. Każdy ma swoją drugą połówkę. Ta osoba raczej nie jest Twoją. No, to jestem zaskoczona troszeczkę tutaj. Hmm. Tym dopełnieniem, że ta osoba nie jest Wam pisana. No być może nie jest, tak? Ale żeby się o tym dowiedzieć, to, to trzeba by było tą osobę trochę poznać, tak? Hmm. Ale to już Wy będziecie wiedzieć, tak? Jak to się tutaj będzie wszystko przedstawiać. Jak, kim jest ta osoba, jak Wam się układa, czy są te sygnały ostrzegawcze dla Was. Mhm. Wy już będziecie wiedzieć, czego dotyczy ta sytuacja. Mam nadzieję, że coś Wam ten rozkład rozjaśnił, w czymś Wam pomógł. Hmm, odpowiedział Wam na pewne pytania. Dobrze, kochani. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.